Cześć wszystkim, jak się macie, z tej strony ZuraffPL, to jest kolejny odcinek, zagrajmy Fallout 4. Mamy zadanko, które dostaliśmy tam wcześniej. Mam nadzieję, że nie będzie tak chaotycznie jak w poprzednim odcinku z nagrywaniem. Musimy się udać do Skarpy Tenpines. Mieszkańcy, proszę o pomoc, porozmawiaj z miejscowymi. To zadanie mi zlecił nasz znajomy Preston Carvey, chyba tak dobrze, mam nadzieję, że wymieniłem jego imię i nazwisko. Preston na pewno, a czy Carvey to nie wiem. Musimy być ostrożni, ponieważ może nam w każdej chwili wyskoczyć jakieś tutaj niebezpieczeństwo i wolałbym uniknąć ostrej strzelaniny. Zdziczały kundel. Woda pij. Nie jestem ranny, żebym pił wodę. Dobra, mam 20 nabojów. Niestety mało mam nabojów, 5 radów dostaję na sekundę, czyli ta woda jest jednak skażona. No ale przedarłem się. Tam jest jakiś zwierzak, nie muszę go atakować. Tam jest Red Rocket Station. A tu chyba jest jakiś obóz. Jakieś strzelaniny chyba słyszę. Jakieś strzelaniny słyszę, dobra, nic tu nie mogę zabrać. <clears throat> Gdzieś w tamtą stronę. Tu jest Concord, przynajmniej chyba jego część. Nikogo nie widzę. Co piesku?
Hey.
Co piesku? Dogmeat masz na imię. Dziki mut owoc. Możemy posadzić kolejne żarcie gdzieś tu.
Auto się uniosło nad ziemię. Ciekawe. Na razie jaki bug wyłapałem w tej grze, no taki, że czasami... O, tam jest ta... Tam jest MIT Haystack Observatory, o ile dobrze, czyli Massachusetts Institute of Technology. Obserwatorium Haystack. Gdzieś w tamtą stronę. Ciekawe, co tu się będzie działo. Jestem ciekaw. To gdzieś tam mam iść, a tu jest Haystack Observatory. Teraz nie wiem, co zwiedzamy. Kamieniołom ticketów. <clears throat> No i możemy tu wyjść. Możemy tu wejść. <clears throat> Idziemy pozwiedzać ten kamieniołom w takim razie. Ulala. Nieźle. Nieźle. Tylko może skradajmy się, bo tu nie wiadomo nigdy, co na nas czeka. Tam coś się pluska. Nie wiem, czy takie spadnięcie mi coś przypadkiem nie zrobi. Nie, nic mi nie zrobiło. Niezłe zejście w takim razie. My tu szukamy jakiegoś wyjścia stąd, żeby to się dało normalnie zejść. Tam coś się w tej wodzie dzieje. Mam nadzieję, że ta woda nie jest jakoś skażona, chociaż podejrzewam, że jest. O, zejść po schodach ja spadłem. No ale najwidoczniej nic takiego mi się nie stało. Nie wiem, co to za miejsce, jakieś kamieniołomy.
Piękny poranek. Preston dziś zniknął. Też zniknął, gdzieś poszedł, nie mogę go znaleźć. Chciałem sobie z nim pogadać, bo ci ludzie, z których sobie przygarnąłem do tego sanktuarium, do Sanctuary Hills, oni co pewien czas, jak się tam zjawisz, zlecają ci pewne drobne zadanka. Na przykład mamuśka Murphy chciała ode mnie, żebym jej zbudował fotel, na którym może siedzieć, bo ją od leżenia kości bolą, czy coś takiego. No więc zbudowałem jej ten fotel. Ciekawe, co tu się dzieje, że tutaj jakieś na wodzie. Niestety podejrzewam, że ta woda jest skażona. Oczywiście. Ta woda jest skażona, nic się tutaj nie da zrobić. Bym chciał wejść na środek, tylko musiałem się Radixa chyba napić. Bo mnie to ciekawi, co tam tak bulgocze. Tam są jacyś ludzie. Trust nobody. Stara zasada Wastelanderów. A ja jako wędrowiec z psem też nie za bardzo jestem skory do ufania komukolwiek. Chociaż Prestonowi jakoś zaufałem. Ale on jest niby Minutemenem. Chociaż to nie są ci sami Minutemeni, którzy faktycznie funkcjonowali w przeszłości, ponieważ frakcja Minutemenów to byli po prostu <clears throat> żołnierze błyskawicznie powołani pod broń. Zwykli cywile, którzy sięgnęli po broń, aby bronić wolności Ameryki przed zakusami brytyjskimi. Powołał ich Paul Revere, bohater bostoński, bohater amerykański, taki Piłsudski amerykański. Dobra, tędy przyszedłem. Tu się nic nie dzieje na razie, spokój, cisza. Ale to może być zwodnicze. No dobra, ale obejdziemy sobie te kamieniołomy wzdłuż i wszerz. Pójdziemy tamtędy, zobaczymy. Na razie tutaj nic takiego się nie dzieje. Tu jakaś maszyneria.
No zobaczymy, gościu, co ty za jeden jesteś.
Unless you're gonna pitch in here, keep a distance.
Salim Mathis.
Hi.
Looking to earn some caps? I could use a hand here if you're all done gawking, you know.
Spytaj o kasę.
I could probably help for a few caps extra.
Just had to push, didn't you? 50 caps. Take it or leave it.
Help you with what, exactly?
I'm trying to fix this old water pump. Should be plenty of scrap in here. If I can get it drained out.
No, what are you really up to here?
Like I said, for scrap. Mind your own business. You helping or not?
<clears throat> Mogę pomóc, ale ten koleś już mi się nie podoba.
What do you need help with?
Ja podejrzewam, że on...
The pump isn't in top shape, but it should at least start. There must be some leaky connections flooding me out. Think you could fix them? The leaks will be underwater. Look for bubbles, and you should find them.
No. Co my tu jeszcze mamy? Młotek, weź. Pompa nie działa. On chce odpompować wodę, to jest na pewno. Pewne jak 2 razy 2. Tylko że do czego mu to jest potrzebne, prawda? Ta pompa. Podejrzewam, że on chce odciągnąć wodę, bo tutaj coś cennego jest. A facet mnie nie chciał powiedzieć, o co dokładnie chodzi, ale najpierw zanim się czepię naprawiania tej rzeczy, to sobie tu połażę. Szafka, widelec obiadowy. O, mamy tutaj coś. Bomby cukrowe. <clears throat> Dobra, w ten sposób. Otworzyliśmy zamek.
Nice.
Pudełko z kapslami, brudna woda. Klucz nastawny. Co tu jest? Steampack. Przyda się. Ajajajajaj. Mamy, dobra.
That's it.
Bagnet. Naboje, naboje. No to spoko, naboje się przydadzą. Biurko. Srebrny nóż stołowy. Wentylator się przyda. Ponieważ zawiera sobie rzeczy, które ja chcę. Terminal. No dobrze, sobie zajrzymy do tego terminalu. <coughs> Dziennik dostaw.
315 stonu i blaty, kolumny podporowe, płyty do wnętrz, gryz luksusowy, ozdobne obeliski. Aha, otwórz taśmę. Sali, to jest ten koleś, z którym rozmawialiśmy. <clears throat> To doskonałe miejsce, zbiorę dobrą ekipę i spokojnie zdołamy się tu ufortyfikować. Kupcy przyjeżdżają na tyle blisko, by ich wygodnie skubać, ale dość daleko, żeby nie mogli nas znaleźć i oskurować. Tyle, że pełno w tym cholerstwie wody. Co ja się dziwię, całe życie pod górkę. Ta wypasiona pompa osuszająca jest w całkiem znośnym stanie. Jeśli mam szczęście, nadal będzie sprawna. Jutro dokładnie się jej przyjrzę. No. No i chuj, tak łatwo nie pójdzie, ale i tak pompa trzyma się lepiej, niż można było przypuszczać. Chętnie bym się jeszcze wybrał po kilka narzędzi, ale jest już dość późno. Pogrzebię jeszcze przy niej przed snem, a z rana wyruszę z powrotem. Teraz powinno już pójść dość łatwo. Dobrze, że zebrałem ten młot, chociaż kurewsko trudno się go targało. Draństwo było zalepione rdzą. Kilka porządnych walnięć skutecznie temu zaradziło. Ale za każdym razem, kiedy wydawało strasznie porąbany dźwięk, mógłbym przysiąc, że w środku coś się ruszało. W młocie coś się ruszało? Ciekawe. Udało mi się podłączyć większość rzeczy. Połatałem też wszystkie cieknące rury, które znalazłem poza tymi pod wodą. Dochodzą stamtąd takie dźwięki, że nie mam zamiaru zamoczyć ani paluszka. Pewnie wrócę i pogonię któregoś z nowych do tej wesołej roboty. Jesteś pewien? Dziennik Saliego. Zapisz. Co ja mam w ogóle za zadania? Bo tutaj już połaziłem. Dane. Napraw rury. Czyli ten Sali jest kolesiem, który chce skubać tutaj, zrobić jakąś bazę chyba wypadową w tych kamieniołomach. I traktuje mnie jak jakiegoś złamasa, który ma mu pomóc. No dobra. To już mniej więcej wiem, o co mu chodzi. Bloki skalne. No można się tu nieźle ufortyfikować, to prawda. To prawda, że można się tu nieźle ufortyfikować. O, fajne te cienie rzucane są przez powietrze, no ale tu na razie no nie wiem, jakbym zabił tego Saliego, tak myślę.
Kubek, ceramika. <clears throat> Dobra, tędy już wyszedłem. Tu jest ta pompa. Tu jest jakiś blok skalny, tu jest kanapa. Co tu jeszcze? Zakazane tatuaże.
Yes.
Zdobywasz egzemplarz zakazanych tatuaży. Odblokujesz nowy, wyjątkowy tatuaż na twarz. Fajnie, tylko po co mi to? Są jakieś dokumenty. Krzesło. Steampack. Super. Mentaty, taśma klejąca, skalpel. Wentylator. Nie, no dobrze, tutaj znalazło się. Tu, żeby wejść, na pewno trzeba łyknąć ten Radix, żeby, Radex, żeby mnie tak radiacja nie zżerała. A gdzie ty jesteś, kolego?
Maybe if I close off this intake, I can get enough pressure.
Excuse me.
I'm not getting enough pressure. Some of the pipe gaskets must be letting air out and flooding the pump. You see any bubbles on the surface? You should be able to follow those down to the source of...
Muszę zanurkować do źródła. Okej, tylko gdzie te bąbelki są? Tu nie ma bąbelków, tam są bąbelki. <clears throat> No dobra. Gdzie ta rura cieknie, bo ja nie widzę. Jesus. Gdzie te bąbelki są? A tu. Dobra. Jeszcze gdzieś bąbelki są. Tu są bąbelki. Czyli gdzieś tu się rura.
Porozmawiaj z Salim. No, nabawiłem się mocno. Antyrada teraz muszę sobie łyknąć. No dobra. O, wyleczyłem się antyradem. Wcześniej łyknąłem Radexa, żeby się wziąć do rzeczy. No i teraz pogadamy z tym Salim. Najwyżej go zabijemy. To nie jest problem.
What if I redirect the flow through here?
Hey.
That's a ticket. You do the honors. Hit that switch on the end of the pump.
No dobra. Wciśniemy i co?
That's done. Just listen to her go. Wait a second. Did you hear that? Do this.
Oj, aj, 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 nie, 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 nie.
What the?
Ojej, jest, Jezus Maria. Gdzie jest ten minigun? No nie, no zabił mnie. Cholera jasna. No dobra, to już wiem, że teraz błotniaki mi...
That's done.
I spierdzielamy na górę.
Wait a second. Did you hear that? What's that noise? Let's do this.
Ucieknę. Ucieknę. No, uciekłem. Dobra, teraz tylko muszę sobie ekwipunek. No niestety, ale zabiją go. Uciekły błotniaki?
Huh?
Gdzie one są?
No strzelaj do niego. Błotniak gdzieś uciekł. Jeden błotniak gdzieś uciekł. No dobra, ale zabili go. Chyba. W końcu. A nie, cały czas wstaje. Ciekawe. Błotniaki. Uciekły? Mam nadzieję, że uciekły. Mam nadzieję, że uciekły te błotniaczki. Nie, nie uciekły. Tam jest. No gdzie jesteś? Te błotniaki to strasznie narwane są. Dobra, zastrzelimy tego ostatniego błotniaka. Jest zastrzelony. Błotniak z miękką muszlą, ale to jeszcze chyba nie wszystko. Jeszcze coś?
There should be some way to... Ah, there it is.
Hi.
Mirelurks. I guess I shouldn't be surprised that stirred him up. Anyway, I still got some tinkering to do on this thing. Shouldn't be too hard now, though. Thanks for pitching in. Here's a little something before you clear out.
Wciąganie wtyczki. Mamy poziom kolejny. <clears throat> Mamy kolejny poziom. No dobra.
What if I redirect the flow through here?
To my sobie jeszcze coś zrobimy. Następny poziom. <coughs> Znawcy spluw, tak? Na 13 poziomie mogę podwyższyć. Kowal. Broń biała. Ciężko zbrojny. Złomiarz. Znawca spluw. Dobra, znawca spluw, ale ja chcę zbrojmistrza. Gdzie jest zbrojmistrz? Komandos, sanitariusz, kobieciak, brzuch ołowu, karabinier, zbrojmistrz. O właśnie. Zaakceptuj. Mam. Mam poziom i mogę modyfikować teraz zbroję. Dobra, ja się w tym miejscu z wami żegnam. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Do zobaczenia i cześć. Pa, pa.